Rozpakowanie i konfiguracja drukarki serii HP DeskJet 2300. Otwórz pudełko, a następnie wyjmij dokumenty i przewód zasilania. Do konfiguracji drukarki wymagany jest kabel USB. Wyjmij czarną i trójkolorową kasetę atramentową. Wyjmij drukarkę z pudełka, a następnie usuń materiały opakowaniowe. Usuń z drukarki całą plastikową i niebieską taśmę, w tym fragmenty, które mogły pozostać we wnętrzu drukarki. Otwórz odbiornik, a następnie pokrywę dostępu do kaset atramentowych. W obszarze dostępu do kasety usuń taśmę i elementy opakowania. Zamknij pokrywę dostępu do kaset atramentowych. Podłącz wyjęty z opakowania przewód zasilający do drukarki. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć drukarkę. Otwórz pokrywę dostępu do kaset atramentowych. Wyjmij kasetę z czarnym atramentem z opakowania. Chwyć kasetę po bokach, a następnie pociągnij za pasek, aby zdjąć plastikową taśmę. Wsuń kasetę do prawego gniazda, aż usłyszysz kliknięcie. Powtórz te czynności, aby zainstalować trójkolorowy wkład konfiguracyjny w lewym gnieździe. Zamknij pokrywę dostępu do kaset atramentowych. Podnieś podajnik papieru, aby go zablokować w pozycji górnej. Przesuń prowadnicę papieru maksymalnie na zewnątrz. Włóż papier do podajnika papieru. Dosuń prowadnicę papieru do krawędzi papieru. Otwórz przedłużenie odbiornika. Po konfiguracji sprzętu należy zainstalować oprogramowanie. W komputerze przejdź na 123.hp.com. Postępuj zgodnie z instrukcjami, aby pobrać i zainstalować aplikację HP Smart. Teraz otwórz ją. Na ekranie powitalnym wybierz Kontynuuj. Wybierz, czy chcesz zezwolić HP Smart na zbieranie Twoich danych o użytkowaniu. Wybierz ikonę plus. Wybierz Skonfiguruj nową drukarkę. Wybierz konfigurację drukarki za pośrednictwem połączenia USB, a następnie wybierz przycisk Kontynuuj. Podłącz kabel USB do drukarki i komputera. Następnie kliknij przycisk Kontynuuj. Kiedy drukarka zostanie wykryta, wybierz Kontynuuj. Ponownie wybierz opcję Kontynuuj. Kiedy postąpisz zgodnie z monitami, aplikacja HP Smart wyświetli zadania i ustawienia dla drukarki.